Pokój number 222, czyli pokój, który istnieje w różnych hotelach od wielu, wielu lat.
Pokój 222.
Pokój 222. Dlaczego? Ni chuja nie wiem. Tyle ci powiem, dlaczego akurat wybierają pokój 222 lub kombinację tych liczb, że tam dodawanie, jakieś mnożenie.
Ale powiem ci, że mocna jest ta numerologia.
Nie wiem, to jest w chuj popierdolone dla mnie. I mówię ci poważnie, jak ja się mega w chuj poryło mi psychę, jak pierwszy raz zobaczyłem, co tam się odpierdala i jak to wygląda. W chuj poryło mi psychę. Tyle ci powiem. Serio.
Oj.
Bo to jest dla mnie po prostu przesada, a Areczek Aroj Tańcula, który wjebał w narkotyki sporo osób, bo wiecie, to nie jest tak, że wy idziecie do frików, wybijacie się i o, se biorę. Nie. Czerpiecie wzorzec zazwyczaj z osób, które lubicie w tych frikach, nie? Chociaż czy ktoś lubił Arka Tańculę? Tak. I to mnie przeraża. Ale właśnie czerpiecie wzorzec z takich osób, a ta osoba jeszcze wam w tym pomaga. I was do tego namawia. No to jest dla mnie cholernie popierdolone, ale jeżeli chodzi o pokój właśnie 222 czy tam 222, no to to jest nieźle popierdolone. Ci powiem, bardzo popierdolone. I pierwszy raz się o tym dowiedziałem w Białymstoku, jak nagrywaliśmy trailer do tam Buddy samochód był losowanie?
Tak, to było...
Jaki to był fame? Nie wiem, jaki to był fame, ale
GTR był chyba na...
wiem, że jak była karta walk na tą galę, to 3/4 osób siedziało w tym pokoju.
Mhm. No chyba tak naprawdę wszyscy przebrnęli przez ten pokój.
A dużo tam, powiem ci tak, daj Boże, Fame 18, dzięki Bogu, że ja tam po prostu jakby stwierdzili ludzie, którzy byli w tym pokoju, że nie można mu ufać, dlatego go tam nie wpuszczamy. Dzięki Bogu, bo właśnie dzięki temu myślę, że uchroniło mnie to przed potężnym uzależnieniem i wejściem do kurwa sekty. Bo ja to tak nazwę, to jest kurwa dla mnie pierdolona sekta freakfighterska.
Okej.
Serio ci mówię, to coś tam odpierdala, kiedy jest kącik kurwa wzajemnej... Kurwa, ja bym to nazwał jako masoneria.
No tak, ale właśnie musisz...
To jest kącik wzajemnej zwyrolni. Pokój 222. Kącik wzajemnej zwyrolni. To, co tam się odpierdala... Ja nawet wiem, jakie mieszanki tam <laughs> biorą. Dosłownie wiem, jakie mieszanki popierdolone tam biorą rzeczy. Bo ja mam kreta, który bardzo, bardzo długo jakby uczęszczał, może dalej uczęszcza.
Okej.
Nie wiem, właśnie do pokoju 222, które były prawie od początku, z tego co wiem, Właśnie.
Paramaxi napisał, właśnie udowadnia, że dobrze, że go tam nie wpuściliśmy.
O, czyli ty, Michałku, masz coś z tym wspólnego. Bo ja cię widziałem tam.
Nie, ja byłem też, ja też byłem w pokoju 2.
I widziałeś mnie, jak stałem tam?
No, przez chwilę byłeś, nie? Znaczy ja powiem, tylko ja jestem ciekawy właśnie, o co chodzi tobie, bo ja mogę powiedzieć tak, z mojej strony, no po prostu lotny pokój.
Ja nie byłem w pokoju, tylko widziałeś mnie, jak chciałem tam wejść.
Tylko co dalej, nie?
Lotny pokój. Lotny pokój, chłopie.
Ja byłem 20 minut w pokoju 2 do 2. No bo to 20 minut.
20 minut to stan chyba niezły był, nie?
To się mogę przyznać.
Po 20 minutach.
Lotny pokój, bo tyle mogę powiedzieć. W każdym razie jakby nie wiem do czego...
Dobrze. Areczku. Bo coś mam coś do przekazania do Areczka. Aruś. Aroj. Jaką ty miałeś tam kurwa ksywkę jeszcze w tym Lombardzie. Słuchaj. To, co zrobiłeś razem z wiesz kim, doskonale wiesz kim, to nie ujdzie ci płazem, ty kanalio. Nie ujdzie ci to w ogóle płazem. Bo mieliście rację, że nie macie mi, że dobrze, że mi nie ufacie. I bardzo dobrze, bo mnie nie wjebaliście w gówno, to po pierwsze. Ryży, nie wjebałeś mnie w gówno, to po pierwsze.
<laughs>
Nie wjebałeś mnie w gówno. <laughs> A po drugie, wszystko wiem i to jest prawda, że źli ludzie nie mogą mi ufać. Bo jak robisz coś złego, jesteś kurwa z wyrolem. Z kim ty gadasz?
Jest Arek na linii.
Z Arojem, to daj mi dokończyć tylko.
Tak.
Robisz coś złego, to nie możesz mi wtedy ufać. Bo wiesz, że to wyjdzie wszystko na jaw. A jeżeli jesteś dobrym człowiekiem, robisz dobre rzeczy, to twoje sekrety są dla mnie świętością. I o tym pamiętaj, Areczku. Razem z Piotrkiem Szeligą, gdzie chwaliłeś się, kurwa, każdemu, co wy przynosicie, jakie mieszanki, ile, że wymieniacie się, kurwa, dziewczyną z dubielem. Też się chwaliłeś, co? Takie zabawne, nie? Nieświadomą dziewczyną się wymieniać poćpaną, Areczku. Bardzo, bardzo, kurwa, fajna zabawa, nie?
Arek, bo tutaj Natan, wiesz, jakby rzucił w twoją stronę jakieś też, no można powiedzieć, mocny zarzut, więc no dzwonię do ciebie, żeby to było też w jakiś sposób pewnie odbite, bo pewnie ci na tym zależy, nie? Masz.
Ja nie będę trzymał tego w ręce na pewno.
Okej.
Dlatego dzbana przerywać kardio robić.
No to może powtórzysz, Natan.
Ale wszystko mam powiedzieć od początku? Ja chcę powiedzieć tak, tylko że cała prawda o tym, co się działo w pokojach 222, wyjdzie na jaw w końcu, a ja, jeżeli dostanę platformę, nawet nie platformę, ja to mogę u siebie wrzucić, obojętnie, na kanale, to powiem całą prawdę, wszystkie jakby fakty, które wiedziałem od początku o tych waszych, kurwa, zwyrolskich pokojach, co tam odpierdalaliście na trailerach, na jakichś
Nie, no.
Ale zaraz, zaraz, ale o co chodzi?
fejmach, na tym wszystkim.
Bo ja nie rozumiem, stary. Że co?
A swój będzie zawsze swojego bronić, to zapamiętajcie. Jeżeli to jest tak, to jest taka wiązanka.
A słychać mnie w ogóle?
Słychać, tak, jak najbardziej.
Boxdel, słyszysz mnie? Halo.
Pamiętajcie tak, że to jest taka wiązanka osób, które są tym połączone, że każdy się będzie siebie nawzajem, kurwa, bronił.
No, o czym on w ogóle gada? O jakich pokojach? O co mu chodzi?
Znaczy Natan...
Stary, jeżeli ty mówisz, że jakieś wielkie tajemnice w jakimś pokoju, to jest kurwa wielką tajemnicą, że siedzieliśmy sobie w grupie zaufanych ludzi i imprezowaliśmy sobie tam. Kurwa, to jest jedyne podejrzane, że ciebie tam nie chcieliśmy. Stary, od samego początku wszyscy mówili już, odkąd się pojawiłeś w fejmie, że jesteś śliski i trzeba uważać, co się przy tobie mówi. Dlatego ci tam nie było, bo nikt cię tam nie chciał. A nie dlatego, że tam się działy jakieś dziwne rzeczy. Tam się nie działo nic niezwykłego.
Arku, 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 powiem ci tak. Bardzo się cieszę, że dowiedzieliście się o tym, że jestem śliski, bo dla was śliska osoba jest taka, która nie wali mefedronu z 2CB oraz drobiną fentanylu, tylko taka, która mówi kurwa prawdę. Ja wiem, Arek, że dużo osób wjebałeś w narkotyki, dużo kobiet.
Mój drogi, mój drogi, co ty w ogóle pierdolisz? Jak ci w ogóle chce takie rzeczy mówić?
Arek, a nie pamiętasz jak mówiłeś, nie pamiętasz jak mówiłeś, jak porobiłeś koleżankę i wymieniałeś się z dubielem z nią wzajemnie, bo ty nie jesteś samolub i ty się dzielisz zdobyczą?
W ogóle mi się... Poczekaj. Chłopie, co ty w ogóle gadasz?
Nie pamiętasz jak chwaliłeś się mi, kurwa?
To są... Stary, czekaj, czekaj, czekaj. Stary, co ty w ogóle mówisz? Ty naprawdę to mówisz? To wszystko jakieś takie pierdoły wyssane z palca, ktoś ci w to wierzy. Dajcie spokój, ludzie, kurwa.
A już się głosi kłamie. <laughs> Areczku, Areczku, a pamiętasz jak mówiłeś o tym, że Shelly przynosił...
Stary, przy tobie nikt nic nie mówił, bo jesteś śliskim typem.
Jak to? Wracaliśmy w samochodzie, Areczku.
To wszystko sobie wymyślasz, chłopie, teraz.
Areczku, w samochodzie jechaliśmy, brałeś trailera, bo kazali ci mnie zabrać, tak powiedziałeś.
Człowieku, daj spokój.
Okej, sam zaproponowałeś. Ćpańculka, Ryży, chwaliłeś się tym, jak rozdaje mefedron na konferencjach, kurwa, rozdawał, bo już nie. Szeliga na konferencjach brał po 10 gramów, że był dyspozytorem. Teraz kogoś innego sobie wzięliście.
Stary, co ty w ogóle pierdolisz? Patrz, jak dobrze Boxdel mówiłeś, żeby go nie zapraszać tam do tego pokoju w ogóle ani nigdzie, że to śliska osoba.
To, o czym się kurwa chwaliłeś, chłopie. Ja zobaczyłem, jak mi kurwa
To jest naprawdę mega śliska osoba i to widać właśnie teraz. Stary, o chuj ci chodzi, ja nie rozumiem. Ja nie wypowiadam się na twój temat, ani nie wymyślam żadnych bajek na twój temat.
śliska osoba, bo mówi prawdę, nie? No ale wiesz, ja nawet bym nie chciał wejść do tego pokoju, jak zobaczyłem, jak mi kurwa Błoński wystrzelony z rakiety otworzył kurwa drzwi.
Ale... Stary, ale ciebie tam nikt nie chciał. Z tobą nikt nie chce imprezować, bo nikt ci nie ufa.
Bo ja nie imprezuję, kurwa.
Jesteś śliskim typem, człowieku. Kurwa, chłopie, patrz jak ty wyglądasz, na czym polega twój content. Ty się czepiasz ludzi.
A jak ty wyglądasz? Przybliż sobie na twarz na zdjęciach na Instagramie. Jesteś chłopie zniszczony, a masz tyle lat. Jesteś zniszczony przez narkotyki, przez kurwa uzależnienia i przez po prostu swoją toksyczność.
Mój drogi.
Jesteś egocentrykiem.
Stary, ale to patrz, kto to w ogóle mówi. Popatrz na siebie, człowieku.
Chłopie, dla ciebie wykorzystanie kobiety to jest kurwa zdobycz.
Na czym polega twoje życie, na czym polega twój content?
Dla ciebie to jest sukces, że wow, jest porobiona, poruchałem, zdobyłem ją, kurwa, wow.
Ale, a zaraz, ale co ty w ogóle mówisz? Co ty w ogóle mówisz, chłopie? To znowu jakieś pomówienia w moją stronę są pierdolenia, stary.
To są pomówienia, chłopie.
Chłopie, w ogóle, znaczy inaczej, wiesz co, bo ci powiem tak.
Przecież kurwa ja nawet miałem kurwa kontakt z osobą, którą kurwa z dubielem się wymienialiście, dziewczyną i ty wiesz kim, kurwa, Arek, bo się chwaliłeś tym.
Chłopie, ty jesteś pierdolnięty jakiś. Patrz, chłopie, w ogóle, słuchajcie, mi się nawet nie chce w ogóle z takim gościem rozmawiać, to po pierwsze. Bo to są jakieś pierdolenia. W ogóle ja nie wiem, kto ci słucha i kto ci przyklaskuje, człowieku.
Tak, wymyślam. Ale nikt nie ma mi przyklaskiwać. Ja wiesz, ja jestem do ciebie śliski, bo nie imprezuję kurwa z narkomanami oraz jestem śliski.
Chłopie, weź zgastuj, kurwa.
Arek, Arek, Aroj.
Ty w ogóle nie imprezujesz, bo ty nie masz kolegów, nikt przy tobie, człowieku, nie powiedział słowa Jesteś mega śliską osobą.
Cieszę się, Nie mam kolegów, masz rację, bo kurwa nie ćpam jak wy.
Jesteś, ej stary, ja też już nie ćpam.
Masz rację.
To, że kiedyś leciałem, to nie wiem, ja nie wiem, chłopie, jestem mega winny tego, że byłem imprezowiczem i kurwa leciałem boksem.
Nie, jesteś winny tego, że wjebałeś kurwa osoby w to.
Czy ja kiedyś coś...
Tego jesteś winny i że wykorzystałeś dużo kurwa kobiet.
Proszę też, tak, ale masz, stary, co ty pierdolisz, chłopie, patrz.
Tego jesteś winny właśnie, Arku, tańculko.
No jak w ogóle się chce coś takiego gadać? Naprawdę, ja w ogóle, stary, ja wiem, że to jest twój jedyny content.
Chce mi się gadać, bo ja kurwa mówię prawdę. Ty mnie kurwa zaczepiasz, no to się przybrała kurwa, przyszła kryska na matyska. Czas na kurwa plucie faktami. Powiem ci tak, ja mogę nie być kurwa w fejmie, jeżeli...
Chłopie, to jest dzieciaku, urośnij, dorośnij, dzieciaku dorośnij.
Ja mogę nie być w tym fejmie, ja chcę po prostu mówić prawdę, ja mam w to wyjebane. Czemu jestem na tych aferkach, kurwa? Właśnie po to, bo w kurwę ludzi to zobaczy, co o tobie kurwa mówię.
Dzieciaku, dorośnij, dorośnij, chłopie.
Doroślij?
Kurwa, człowieku, to jest złe.
Żeby być taki jak ty, jak dorosnę? Nie dziękuję, wolę zostać kurwa dzieckiem, niż mam dorosnąć i być taki jak Arek Tańcula, kurwa, wzorzec kurwa naśladowania.
Stary, co ty w życiu przeżyłeś, gdzie ty byłeś, człowieku? Co ty w ogóle, czy ty masz w ogóle prawo gadać jakieś takie rzeczy, chłopie?
Mam prawo, Arku, każdy ma prawo gadać.
Kurwa, człowieku.
Każdy ma prawo gadać, ale nie każdy ma prawo do podawania narkotykum kurwa nastolatkom.
To jest, chłopie, twój content, patrz skąd się wziąłeś. Wziąłeś się stąd, że oplułeś płatki, że stary, to są pomówienia, to teraz mówisz. To po pierwsze. Po drugie, ty się wziąłeś stąd, że naplułeś na płatki z fagatą. Człowieku, kurwa.
Ale ty robisz atak zamiast odpowiedzieć na zarzuty, Arku.
Na czym jest twój content? Twój content polega na tym, że zaczepiasz ludzi o jakieś pierdoły.
No powiedz sobie.
Stary, to co ja mogę mieć sobie do zarzucenia, to to, że nie wiem, byłem imprezowiczem, leciałem, że przez to się nie przygotowałem dobrze do walki z Wiewiórem. Sorry, robię kardio właśnie teraz, więc trochę sapię. Że się nie przygotowałem do walki z Wiewiórem i to jest wszystko, co ja mogę.
A bo serducho trzepie szybko, nie? Kardio mefedronowe.
Stary, no i patrz, no i po chuj tak gadasz? Chłopie, kurwa, ja ci do nosa nie zaglądam.
Ja pluję faktami. Ty...
Każdy niech sobie robi co chce. Jesteśmy dorosłymi ludźmi, ci ludzie, którzy się spotkali w tym pokoju, byli dorosłymi ludźmi.
Ale to ja się z tą zgadzam.
Nikt nikogo tam do niczego nie zmuszał.
Ja się z tą zgadzam, że każdy robi co chce, dopóki nie miesza w to inne osoby i nie wykorzystuje jak ty, Arku.
Stary. I teraz pierdolisz jakieś, pomawiasz mnie,
I ty mówisz mi, że ja jestem oburzony.
ale nikt, stary, ale jeżeli ty mówisz, że ja wykorzystuję, to przedstaw jakieś dowody, mój drogi. Proszę cię, przedstaw dowody, że wykorzystuję. Czekam na zarzuty z prokuratury, bo na ten moment jedyne zarzuty dostała ta parka, która mnie pomówiła.
To czekaj. Polak też czeka.
Stary, przestań już pierdolić z tym czekaniem, chłopie, bo to jest naprawdę śmieszne i słabe.
Razem z jego kolegą. Ja wiem, że wygracie do jednej piłki, bo macie takie same na sobie, kurwa, narzucone rzeczy. Ja wiem o tym. I pamiętaj, Arek, ty mówisz mi, nie jestem, kurwa, twoim kolegą, nie mów do mnie stary, mów do mnie panie Natanie.
Stary, co ja mam na sobie narzucone, że imprezowałem? Chłopie, a co ty sobie myślisz?
Od tego zacznijmy.
A myślisz, kurwa, stary, co ty gadasz w ogóle?
Kurwo jebana. I teraz powiem ci tak. Ty mówisz,
Dlaczego mi ubliżasz, jak ja ci nie ubliżam, człowieku? Dla mnie jesteś dzieciakiem, który szuka gdzieś, nie wie w ogóle, co robi w życiu. Chłopie, ty robisz naprawdę głupie rzeczy. Ogarnij się, uspokój się, nie zaczepiaj poważniejszych od siebie.
a Paramaxil niech się kurwa na czacie nie pisze lepiej pewnych rzeczy, kurwa, bo no niech najlepiej jakby Paramaxil się nie odzywał, bo on wie, kurwa, co ja wiem, więc się nikt nie odzywa, mnie wkurwia takie właśnie kółeczko wzajemnej adoracji, bo wy wszyscy jesteście połączeni jednym sznurkiem.
Boxdelku.
Wy wszyscy się, kurwa, chronicie, bo macie wszyscy na siebie, kurwa, jebane brudy i wszyscy sobie, kurwa, dupę kryjecie.
Aha, my jesteśmy sektą jakąś, tak? Stary, to nie są brudy, to są normalnie...
Wszyscy bez, kurwa, prawie wyjątku małego. Tyle mam ci do powiedzenia, Arku, i ty mówisz, że ja jestem zdenerwowany, mówię takie rzeczy, bo nikt mnie nie lubi i wy ze mną, kurwa, nie imprezujecie.
Natanku, jesteś zły, jesteś zły, masz żal, że cię tam nie puściliśmy, bo cię tam nie puściliśmy, bo nikt nie chciał przy tobie siedzieć.
Bo z wami nie imprezuję. A powiedz mi, jak świętej, kurwa, pamięci Mateusz i twoi znajomi skończyli. To jest dla mnie przerażające właśnie, Arku.
Stary. Ale naprawdę, po prostu Jest ci przykro, że nikt nie chciał z tobą siedzieć, bo jesteś śliskim człowiekiem.
I ja jestem, kurwa, Zapytajcie się Lizy. Zapytajcie się Lizy. Przypomniałem się, zapytajcie się Lizy, w jakim ja byłem kurwa stanie, jak zobaczyłem kurwa, co wy odpierdalacie w tym pokoju. Ja od razu poszedłem kurwa do Lizy, bo wtedy z nią byłem w relacjach i ja do niej mówię, kurwa, nie uwierzysz, co się tam działo.
Stary, ale co powiedz mi, zaraz, powiedz mi, co odpierdalaliśmy?
Ja byłem po prostu w szoku, ja byłem załamany się, aż kurwa się trząsłem z nerwów po tym, co zobaczyłem, co się tam działo, kurwa.
Stary, stary, ale ty pierdolisz.
Dla mnie to jest taka patologia nie do pomyślenia.
Mhm.
Boxdel, opowiedz mu, co się działo tam w tym pokoju. Czy tam się działo takie rzeczy?
Nie,
Michał, przecież tam byłeś 20 minut, mówiłeś tylko.
ja już powiedziałem, że to był lotny pokój i impreza, nie? Tylko że właśnie...
Ty byłeś tam 20 minut, czy cały czas, Michał?
Nie, 20 minut.
No to to nie widziałeś, co się tam działo?
I co tam się działo takiego strasznego człowieku, że mu się roztrząsły? Stary, ty jesteś naprawdę niewiele w życiu przeżyłeś, niewiele w życiu widziałeś. To była zwykła, najzwyklejsza impreza, jakich wiele, jakieś setki, człowieku.
Ale ja nie mówię tylko o tej imprezie, Arku.
No, bo wiesz, o co chodzi, że
Chłopie, ale takich imprez było dużo, bo jak ja leciałem i w ogóle to było dużo.
Było dużo. Pokój 222 istnieje bardzo długo, Arku.
Natan poruszył temat Białegostoku, a później powiedział, że są jeszcze jakieś inne.
Areczku. Bo wtedy się dowiedziałem o tym.
Tylko wiadomo, że za chwilę będziemy, wiesz, podsumowywać tą rozmowę. No i kwestia tego...
Ej, słuchaj, Boxdel, znasz mnie dobrze, imprezowałeś ze mną nieraz. Ja nigdy nic nie ukrywam. Jak leciałem, to leciałem. Każdy, kto był, widział, nie było nic w tym dziwnego.
Słuchaj, ty możesz lecieć.
To są normalne rzeczy.
Mam to w piździe, że lecisz.
Znaczy normalne, nie są normalne rzeczy, ale wiesz, tak kiedyś było, imprezowałem, kurwa.
Ale podajesz innym, kurwa, narkotyki, którzy nie chcą.
Stary, to co teraz mówisz, nie pierdolisz, ale to są teraz pomówienia, mój drogi.
Namawiasz ich, kurwa, zmuszasz ich ludzi pod wpływem alkoholu, którzy nie chcą. Wiadomo.
To, co teraz mówisz, to są pomówienia. W życiu tak nie było i nigdy nikomu nic nie dawałem.
To wariograf, kurwa, zróbmy, okej? Arek.
Stary, możemy, ale ja nie mam zamiaru iść na twoje żadne gierki.
Nie, zróbmy wariograf.
Ja nie, w ogóle to, że ja z tobą rozmawiam w ogóle, po co ja mam z kimś takim rozmawiać? Dla ciebie impreza to jest coś niezwykłego, że ktoś imprezuje, że dorośli ludzie, że stary,
Zróbmy wariograf, Arku. Czy wymieniałeś się z Dubielem, kurwa, nieprzytomną, kurwa, przepraszam, nieprzytomną, tylko naćpaną dziewczyną? Zróbmy wariograf.
ty jesteś, czy ty jesteś pierdolnięty?
Jak się chwaliłeś, kurwa, że jak była, kurwa, ja nie jestem samolubem, wymieniam się dziewczyną z Dubielem.
Ale że ty jesteś pierdolnięty, że tak mówisz.
Ja nie jestem samolubem, my se korzystamy na zmianę.
Stary, daj spokój. No i patrz, atakujesz gościa, który nie może się nawet odnieść. To jest wszystko nieprawda i to wszystkie pomówienia.
Ale ty to powiedziałeś, że ty się z nim wymieniałeś. To Dubiel nie zainicjował, tylko ty.
Nie, proszę, pokaż mi to nagranie, pokaż, pokaż, kurwa, czy coś, kiedy ja to mówiłem.
Pamiętaj, Arku. Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów jeszcze bliżej. I powiem ci tak, Arku.
Stary, ale ty nie jesteś ani moim wrogiem, ani nikim. Jesteś dla mnie, nic w ogóle dla mnie nie znaczysz. Tak stary, jak dla ciebie.
A ty jesteś dla mnie zwykłym ćpunem z Monaru.
Stary, no i bardzo dobrze, nieważne kim dla ciebie jestem, nie interesuje mnie to. Ani dla ciebie.
Prawda prędzej czy później się obroni. Chcę, żebyś wiedział po prostu, Arku.
Ale chłopie, prawda jest taka, że to był zwykła impreza, zwykły melanż.
Spoko, spoko, tylko ty nie czaisz czegoś, Arku, że po pierwsze to nie była tylko zwykła impreza ta jedna, a po drugie było ich bardzo dużo i ty bardzo dużo złych kurwa rzeczy robiłeś.
Nic się tam nie działo niezwykłego. I stary, i ty pierdolisz w ogóle takie koziokowe, że szkoda gadać. Ale co to są złe rzeczy? I że imprezowałem, że kurwa, to są coś złego.
Wy wszyscy jebane, a nie będę was obrażał, okej, wszyscy jesteście na jednym sznureczku.
Stary, to, że ciebie tam nie chcieliśmy, to jest najgorsza rzecz, znaczy najlepsza, którą wtedy zrobiliśmy, ale tylko dlatego.
Jest jeden taki u góry sznurek i wy się wszyscy trzymacie tego sznurka, bo wiecie, że jak ktoś na kogoś się rozpierdoli, to spadnie ten, spadnie ten, spadnie ten i spadniecie na dół, kurwy.
Słuchajcie, zawsze w klasie jest taki dzban, którego nikt nie chce. Zawsze w klasie jest taki dzban, którego nikt nie chce i ten dzban nie lubi wszystkich, tylko dlatego, że oni go nie chcą, żeby tam przychodził. I to jest właśnie Natan.
Słuchaj, to ja z wami nie chcę mieć nic wspólnego, a nie...
Nikt go nie lubi, nikt chce, ale my z tobą też, dlatego ci tam nie było. Nie czuj się urażony, że nikt nie chce z tobą tam siedzieć, bo nikt nie chce z takimi ludźmi jak ty siedzieć.
Ale ludzie mają, kurwa, prawo, ćpańcula.
Ryży, opanuj emocje. Ludzie mają prawo...
Mój drogi, ja po prostu zapierdalam 6 km na godzinę w tym momencie, zwolniłem 8.
Dobrze, ludzie mają prawo wiedzieć o tym, co robicie, bo wy się kreujecie na pierdolonych aniołków.
Stary, po pierwsze, to mów w czasie przeszłym.
Ludzi, którzy innych pouczają.
Po drugie, ja się nigdzie nie kreuję na nic.
Arku, ty masz prawo pouczać innych, kiedy uśpałeś pełno kurwa dziewczyn i się chwaliłeś tym kurwa kolegom?
Ja wszystko powiedziałem. Posłuchajcie sobie moich piosenek, posłuchajcie sobie moich... Stary, co ty pierdolisz? No i patrz, to są dalej pomówienia. Ja ci chcę w ogóle.
Pomówienia kurwa, tak?
Słuchajcie, dobra, bo to nie ma w ogóle, ta rozmowa nie ma w ogóle sensu tak naprawdę. To, co on teraz pierdoli, to są zwykłe pomówienia.
Tak, Arku. Tak samo jak śpiewanie w drugim pokoju, kurwa, to pomówienie, nie?
A to, że jedyne, co ja mogę mieć sobie do zarzucenia, to, co mogę mieć do zarzucenia sobie, to, że za bardzo imprezowałem, nie przygotowałem się do najważniejszej walki w moim życiu, która była z Wiewiórem, przez to, że leciałem łukiem. A prawie ją i tak wygrałem mimo to. Więc tylko dlatego Wiewiór miał jakieś szanse, ale teraz już tego błędu nie popełnię. Zapierdalam, trenuję, jak słyszycie właśnie, i turniej wygrywam ja. O. To tak przy okazji dygresja do tego wszystkiego.
Paramaxilku, kochany z czatu, posłuchaj mnie.
A ty nie siedź na czacie, stary, bo ty nie masz... Aha, no tak, że ty nie masz swojego mózgu, tylko czytasz, co ci ludzie podpowiedzą, bo ty sam w ogóle nie wiesz, co masz mówić.
Debilu, przeczytałem czat na Paramaxila, żeby mu odpowiedzieć, ty kurwa.
Dlaczego mi ubliżasz? Ja ci nie ubliżam, stary. Ja ci życzę jak najlepiej. Życzę ci, żebyś wreszcie zrozumiał parę rzeczy.
A ja tobie życzę, żebyś nauczył się na błędach, kurwa, a mam nadzieję, że niedługo się nauczysz bardzo na błędach.
Chłopie, uczę się na błędach. Mój drogi, uczę się na błędach i to jest właśnie to, co sobie lubię najbardziej.
Dobrze, rodząc Ryżego mam statement bardzo ważny.
Czy to już Arek ten, nie, już nie chcę
Słuchaj, wiesz, to
Mam bardzo ważny
nic mówić.
jest w ogóle jakieś pierdolenie o Chopinie.
statement i teraz chcę, żeby to było nagrane, bo obiecuję, że tak będzie.
Jeszcze raz?
Jest to teraz, że to było teraz nagrane.
Jeszcze raz, Aroj?
Nie, nie słyszałem. Ja nie słyszałem.
Mówię, że to chyba tyle, nie?
No tyle, no co tam. Temu dzbanowi, słuchajcie, kochani, nie dawajcie mu atencji, bo to jest przecież zwykła pała jakaś, której nikt nie lubi i nikt nie chce spędzać czasu.
Meth, 2CB, fentanyl. Co to za mieszanka? Komu ją podawaliście? W następnym odcinku się o tym dowiecie.
Trzymajcie się, dziękuję serdecznie.
Ćpańcula Show.
Dobra. Trzymaj się, Arek.
Dziękujemy.
No hej, pa.
Uciekanie kurwa od tematu to jest tak samo Paramaxil, który kurwa, ja lubię Paramaxila, bo on akurat oprócz kurwa dragów to nic złego nie robił. I mówię ci serio, bo on po prostu podawał kurwa dragi kurwa dalej tym zjebom. Ale jeżeli chodzi właśnie o to, to to nie jest tylko odzwierciedlenie do tego, tej jednej kurwa imprezy, gdzie też się działy takie zwyrolskie rzeczy, że tańcula kurwa nie wiedział, co się dzieje. On chciał kurwa z okna skakać, z tego co słyszałem nawet. On nie wiedział, co się dzieje, był w takim stanie. To są te imprezy ciągle, cały czas są te imprezy, były, czy dalej są? Myślę, że tak. Teraz zobaczymy na kolejnym fejmie. Myślę, że i tak będzie, bo wiadomo, osoba uzależniona nagle sobie nie powie, okej, jest przypał, tego nie robimy, tylko dalej to będzie robiła. To są osoby chore psychicznie, które mówią wprost, że się wymieniają kurwa z dubielem dziewczyną, jakąś kurwa obcą dziewczyną, która była porobiona, nie wiedziała, co się dzieje. Co jest popierdolone dla mnie. Ale ja jestem takim człowiekiem, że ktoś mówi coś, dla mnie to jest przerażające, ja tak, he, no, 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 bo widzę, że się śmieje towarzystwo, nie? Ta też, he, no, no, też się uśmiechnę, pokiwnę głową, że jest okej, a ja to wszystko analizuję.